Jaka jest idealna sytuacja gospodarcza kraju? Jaka może być? Jest taka, że jeśli kraj już jest bogaty i staje się jeszcze bogatszy, prawda? No bo jeżeli kraj jest strasznie biedny i nadrabia dopiero zaległości i ma pięć procent, no to trochę słabo, prawda? No bo trochę, trochę słabo. Podob-, dlatego, że dlatego, że no, kraj jest potwornie biedny, tak, po prostu. I na przykład Indie, jak dostaną na przykład za bezcen taksówkę z Polski, bardzo dużo samochodów z Polski, z krajów europejskich jeździ w Indiach jako taksówki, no to ten człowiek nie miał nic, a teraz ma samochód jako taksówkę, prawda? No i e, po prostu wzrost P K B niemożebny, tak? Niemożebny wzrost P K B, ale bieda, stara bieda. Więc idealna sytuacja jest taka, kiedy twój kraj jest już bogaty, w miarę ustabilizowany i jeszcze w dodatku trzepie dużo nowej kasy, tak? I powiększa swoją gospodarkę. Obecnie najlepiej sobie radzą z tym trzy kraje na świecie, no bo Chińczyków, Chińczycy już nie, o, o na przykład o sukcesach gospodarczych Chinach, Chin mówi już w Polsce właściwie tylko Ślazek i Bartosiak, którzy chyba mają za to spłacone, bo innego wytłumaczenia nie, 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 nie rozumiem już teraz naprawdę. Chociaż no może nie mają, ale to po prostu z głupoty albo z nienawiści do Zachodu. Natomiast no, więc, więc Chiny się kończą. U S A też najlepiej nie działają, dlatego że Chiny mają oczywiście od trzech lat ogromny problem w mieszkalnictwie, na giełdzie, nie publikują już informacji co do bezrobocia, odkąd przekroczyło dwadzieścia siedem procent, to już, to już nie publikują. Nam było dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, przestali publikować i wszyscy oceniali, że dwadzieścia siedem procent jeszcze na podstawie tych wskaźników. Teraz nie ma wskaźników. Nie, nie wiadomo. Będzie tyle, co Xi Jinping powie. Czyli jest tam bardzo źle generalnie. A jeszcze oni mają wspólną kiesę państwowo-prywatną. W Stanach Zjednoczonych jest dobrze, bo Joe Biden poprawił gospodarkę. Zresztą ona nie ucierpiała aż tak mocno ani za Obamy, ani za Trumpa. Joe Biden ją jeszcze trochę podgładził, ale Amerykanie mają realny dochód taki takiego zwykłego obywatela no dosyć niski, dlatego że nie ma tego bezpieczeństwa socjalnego. To jest ten problem. To jest naprawdę problem, bo musisz co chwilę wydawać dużo pieniędzy na leczenie prywatne. Wszystko robisz prywatnie. Odległości są duże i tak dalej. Amerykanie rzeczywiście mieszkają wewnątrz swojego kraju. Wydatki są duże. To, to jest problem żyć w Ameryce i nie być bogaty. Tak? Jak jesteś w średniakowi, jest dosyć ciężko w Stanach Zjednoczonych.
Dlatego Ameryka nie zasługuje na bycie światowym liderem, na, na, ponieważ nie jest nim de facto. Oni muszą naprawdę mieć duży wzrost, żeby czuli, że życie ma jeszcze sens. Kraje, które mają poduszkę socjalną, chociaż trochę, to są te kraje, które naprawdę, jeżeli się uda przy tym jeszcze wykombinować duży wzrost, no to jest genialnie. Japonia pracuje nad tym intensywnie, ale na razie za bardzo tego nie ma. Są państwa, które są po prostu tak biedne, że tam nawet wzrost siedem procent nic nie zmienia za bardzo, bo to jest do nic dodajemy siedem procent, tak? Jak Indie, czy, czy ten, jako cały kraj potęga, ale jako gospodarka Indie to taki mniej więcej jest gospodarka jak Francja. Tylko że ludzi miliard czterysta, a nie, a nie sześćdziesiąt parę milionów. Więc odpowiednia bida totalna. W każdym razie wiadomo, że Francja, Niemcy, Włochy mają problemy ze wzrostem gospodarczym. Wiadomo, że my mamy problemy ze wzrostem gospodarczym. Że trzy procent, którymi mówił, o którym mówił PiS i potem kłamał, że P O tego nie ma, a Ryszard Petru powiedział odwrotnie, to prawdopodobnie i to, i to jest nieprawdą, tylko że za PiSu była większa, yy, większa inflacja, więc to zjadało wzrost i tak dalej, a w Europie udało się generalnie tę inflację powstrzymać wcześniej. Dlatego można powiedzieć, że no, P O trochę kłamie, żeby wygrać wybory, a PiS kłamał dużo. No i tak to jest tak trochę jak, jak było dawniej, tak? P O trochę kradło, a PiS kradł dużo więcej. To teraz jest w kłamaniu. Natomiast, a, a kradzież to tam głównie w gminach i powiatach. Natomiast, yy, więc ani Polska, ani, ani U S A, ani Chiny, ani Indie. No więc kto? No więc tak jak mówię, kraje, które mają poduszkę socjalną, a jednocześnie udaje im się wytworzyć większy trochę wzrost niż na przykład około jeden czy półtorej procent, tak? Jak w przypadku Francji czy Włoch. Włochy tam chyba zero przecinek siedem nawet, Francja chyba jeden przecinek cztery, Niemcy chyba zero przecinek osiem, jakoś tak. No to, to jest pewien problem, tak? Czyli ludzie są bezpieczni, ale państwo się nimi opiekuje, ale ciężko z tym wzrostem. No bo jak gospodarka jest, że tak powiem, dojrzała, to ciężko jest znaleźć kolejne nisze, które by mogły pociągnąć ją dalej. Wiecie, więc wiecie, jaka jest wspólna cecha Hiszpanii, Danii i Australii? W Hiszpanii rządzi obecnie Partido Socialista Obrero Española, socjaldemokratyczna partia Hiszpanii, pod wodzą Pedro Sancheza. W Danii rządzi pani Mette Frederiksen z partii Socialdemokraterne.
A w Australii rządzi Australijska Partia Pracy z Antonym Albanese. We wszystkich krajach rządzą socjaldemokraci i wszystkie te państwa zbliżają się do trzech procent. I nie jest to zjadane przez miliarderów jak w Stanach, bo Stany też się zbliżają do trzech procent. Hiszpania ma, y, nawet przekracza czasami trzy procent. Dania ma dwa przecinek osiem, Australia też coś koło tego. Są nowe inwestycje, Dania ma trochę tam inwestycji, jakieś tam komputerki, jakieś pierdoły, na których ja się nie znam, plus rolnictwo, które jest stabilne, bardzo nowoczesne rolnictwo, a Australia ma, jak wiadomo, zawsze sobie trochę nadbije eksploatacją złóż mineralnych i tym, że współpracują zarówno z Zachodem, jak i Chinolami. Także to są trzy kraje, które są światowymi, realnymi liderami wzrostu P K B. Czy w Polsce poświęcamy im chociaż trochę uwagi? Nie. Pozdrawiam polską głupotę.